Ja mam zawsze problem, jak zaczynać te filmiki. Chyba muszę sobie zrobić jakieś intro, to nie będzie problemu. Dobra. Dajemy. Lecimy z tym. Ciach. Ciach. Lecimy. Dzisiaj będziemy mówić o kolejnej, o kolejnym zagadnieniu z zakresu podstaw projektowania. Będzie to przestrzeń, będą to marginesy, będzie to tak zwany white space, czyli określenie, z którym możecie spotkać się, jeżeli będziecie szukać informacji na temat podstaw projektowania. Siłą rzeczy prędzej czy później na nie traficie. Także lecimy z tym. No ale czym jest ten tytułowy white space? No to jest nic innego jak taka pusta przestrzeń. I niech nie zwiedzie Was nazwa white w nazwie, bo nie chodzi o to, żeby to była biała pusta przestrzeń, bo tam może być i jakaś barwa, i może być tekstura, i może być pattern, więc w gruncie rzeczy to nie jest też wcale takie puste, ale porównując do innych elementów, jeżeli będziemy mieć taką przestrzeń, w której nie dzieje się zbyt wiele, to ona właśnie będzie nazywana tym white space. I o tych white spaces mówimy w kontekście całej kompozycji, ale też poszczególnych elementów i relacji między nimi, to znaczy na przykład odległości między wierszami tekstu, czyli interlinie. To są również jakieś, to jest również jakaś forma tej przestrzeni, którą budujemy. Marginesy dookoła tekstów, odległości między obrazkami a tekstami, czy na przykład to, ile wolnego miejsca jest naokoło tekstu w przycisku, to wszystko będzie miało znaczenie. Jeżeli nie stosowalibyśmy takich zabiegów związanych z przestrzenią w naszych projektach, no to byłoby takie wrażenie chaosu i, i takiego ciężaru. To znaczy my, patrząc na taki projekt, nie za bardzo wiedzielibyśmy, na czym się skupić, bo byłoby tego aż tyle. Dlatego właśnie przestrzeń jest ważna. I o ile na stronach internetowych takie zwiększanie przestrzeni niespecjalnie ma wpływ na cokolwiek, tak w przypadku druku to już będzie niosło za sobą pewne konsekwencje, bo zwiększanie tej przestrzeni może mieć wpływ na to, jak długa będzie publikacja, ile stron trzeba będzie wydrukować. No i to już się przekłada bezpośrednio na koszty. Ale warto zaznaczyć wtedy klientowi, że to nie jest tylko kwestia estetyki, ale również użyteczności i komfortu, w jaki czytelnik czy też odbiorca po prostu będzie, będzie pracował z naszym projektem. Bo kwestia przestrzeni to nie tylko kwestia tego, czy coś jest ładne, czy nie. Ale o tym będziemy mówić zaraz. Przestrzeń pomiędzy elementami działa trochę jak taka pauza dla naszego użytkownika. To znaczy, jeżeli mamy jakieś elementy oddzielone przestrzenią, no to siłą rzeczy użytkownik będzie w jakiejś kolejności prawdopodobnie na nie zerkał, czyli przejrzy sobie jeden element, potem będzie miał dosyć dużą odległość, żeby się zatrzymać i w następnej kolejności będzie analizował kolejne elementy. Jeżeli wszystko będzie wokół siebie skupione, jeżeli będzie blisko siebie i tych przestrzeni nie będzie, to siłą rzeczy ten wzrok będzie się strasznie miotał i siłą rzeczy użytkownik będzie miotał się między tą treścią i ciężej będzie skupić jego uwagę na konkretnej treści. Więc przestrzenie między elementami to taki odpoczynek dla naszych oczu i naszego mózgu i chwila na to, żeby odetchnąć I dopiero po chwili zająć się analizowaniem kolejnych elementów. Przestrzeń jest świetnym zabiegiem do tego, żeby skupiać uwagę użytkownika na najważniejszych elementach na naszych stronach czy w projektach drukowanych. Zwróćcie uwagę, co zrobiło Google ze swoją wyszukiwarką. Tam jest cała masa zmarnowanej przestrzeni, można by tam było wrzucić przecież tyle rzeczy i faktycznie jest trochę linków, ale one są bardzo oddalone od tego jednego najważniejszego, głównego elementu, czyli samej wyszukiwarki. W ten sposób możemy wyróżniać najważniejsze przyciski na stronie czy najważniejsze informacje tekstowe, po prostu nadając im dosyć dużo przestrzeni, a przynajmniej odsuwając je od tych elementów, które znajdują się obok albo poniżej. A to się wiąże z kolejnym tematem, czyli grupowaniem informacji. Jeżeli zerkaliście kiedyś na mój wpis o psychologii w projektowaniu, a mam nadzieję, że zerkaliście, jeżeli nie, no to oczywiście możecie naprawić ten błąd i w opisie będziecie mieć link do tego wpisu. E, mówiłam o psychologii w projektowaniu i tam jest w, w gestalcie taka zasada, zasada bliskości, która mówi dokładnie o tym, że elementy, które są blisko siebie, automatycznie odczytujemy jako jedną grupę elementów. Po prostu zakładamy, że one dotyczą na przykład tego samego e, tematu albo ich działanie będzie bardzo do siebie podobne. Dlatego jeżeli robimy opis jakiegoś zdjęcia, to margines między tym zdjęciem a opisem będzie mniejszy niż margines, który będzie oddzielał kolejne elementy na stronie czy kolejne teksty, tak żebyśmy zrozumieli, że ten opis dotyczy tego zdjęcia, a ten opis, który jest niżej, już jest prawdopodobnie zupełnie czymś innym. Idealnym przykładem zasady bliskości będzie stosowanie w tych odległości w nawigacji. Jeżeli zobaczycie sobie na jakikolwiek nagłówek strony internetowej, to elementy nawigacyjne zazwyczaj ułożone są blisko siebie. Odczytujemy to wtedy jako jeden element, rozumiemy, że będą działały w podobny sposób. Także jest to jedna z podstawowych zasad, które stosujemy siłą rzeczy w projektowaniu, bo wydaje nam się to takie naturalne, że jeżeli coś jest blisko siebie, to znaczy, że jest powiązane w jakiś sposób ze sobą. Przestrzeń jest potężnym narzędziem w rękach projektanta, dlatego jeżeli zaczynacie robić swoje pierwsze projekty, to zwracajcie uwagę na przestrzeń od samego początku. Nie zostawiajcie ustawiania sobie marginesów czy tej całej przestrzeni na sam koniec. Stosujcie przestrzeń jako taki zabieg jak zwiększanie czy zmniejszanie elementów, nadawanie barwy, wybieranie kroju pisma, czy po prostu komponowaniu elementów w, w całym projekcie. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby też nie przesadzić. Jeżeli dodamy zbyt dużo odległości wszędzie, jeżeli tej pustej przestrzeni będzie bardzo dużo, no to możemy uzyskać niechcący takie wrażenie nieskończonej pracy, niedokończonego projektu, takiego niedopracowanego. Z drugiej strony, jeżeli przestrzeni będzie zbyt mało, to praca będzie chaotyczna i ciężka w odbiorze. Dlatego szukajmy tego balansu i harmonii w naszych projektach, a na pewno będą coraz lepsze. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że chociaż trochę pomogłam Wam w temacie przestrzeni i będziecie chcieli z, gdzieś tam zgłębiać ten temat dalej, bo jest naprawdę bardzo ciekawy. Wpadnijcie na wspomniany wpis o, o psychologii w projektowaniu. Tam też opisuję kilka innych zabiegów, które się stosuje zgodnie z zasadami Gestalt.
Wpadnijcie na poprzednie wpisy i filmiki na temat podstaw projektowania, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. Być może również znajdziecie tam coś dla siebie. I w ogóle, jeżeli nie znacie tego kanału, to jest taki czerwony przycisk na dole, subskrybuj, e, więc polecam Wam bardzo gorąco, żeby się zasubskrybować, bo co poniedziałek pojawiają się tutaj nowe materiały związane z projektowaniem i grafiką właśnie. Także ja się z Wami żegnam, zapraszam Was na bloga, zapraszam Was na grupę na fejsie Design Noobs, wpadajcie na Instagrama i widzimy się jak zwykle za tydzień, także pa!